Jesteś dietetykiem lub psychologiem zaraz po studiach i nie wiesz, co dalej? Albo prowadzisz własny gabinet specjalistyczny bez większych sukcesów? A może życie sprawiło, że pracujesz w innym zawodzie i zastanawiasz się, jakby to było pracować z pasją i powołaniem? Podczas rekrutowania pracowników do projektu Onkodietetyka spotkałam wiele takich osób. Pomimo wykształcenia, wielu kursów, certyfikatów i chęci do pracy, niestety nie byli gotowi, by profesjonalnie pomagać pacjentom onkologicznym. Wtedy zrodziła się idea OnkoAkademii, miejsca prowadzonego przez ekspertów i praktyków, którzy wiedzę naukową przekładają na konkretne umiejętności i skuteczny model biznesowy. Uczestnicząc w naszym kursie, staniesz się specjalistą, który bez obaw wkroczy w świat pacjenta onkologicznego, udzielając profesjonalnej pomocy.
Pracując nie w zawodzie, po pewnym czasie zaczęłam odczuwać brak sensu w tym, co robię. Chciałam się zaangażować, pomagać. Szkolenie się z ekspertami z OnkoAkademii sprawiło, że odzyskałam satysfakcję i pracuję z pasją.
Niestety nie miałam umiejętności do pozyskiwania klientów. Przez to nie mogłam w pełni realizować się w zawodzie. Dzisiaj już wiem, jak kreować swój wizerunek i jak budować długotrwałe relacje z klientem.
Jeśli Ty także chcesz mieć wpływ na Twoją ścieżkę zawodową i pracować z pasją, wejdź na onkoakademia kropka p l i zapisz się na kurs.